Już za chwilę, już za chwileczkę. Aleja Jana Pawła II w Polkowicach zostanie oddana do użytku. Inwestycja pochłonęła 32 miliony złotych, 50% środków to wkład własny gminy, a drugie 50% to wkład państwa polskiego.
Przed nami ostatnia prosta, jeżeli chodzi o budowę Alei Jana Pawła II i ulicy Liliowej. Praktycznie na dniach, bo jutro rozpoczynamy czynności odbioru technicznego. Kończymy tym samym taki 20-miesięczny okres budowy.
Budowa trwała 20 miesięcy. Inwestycję uda się oddać przed zakładanym pierwotnie terminem.
Tu staraniem firmy Budimex ten okres realizacji został skrócony o 3 miesiące. Wszyscy będziemy beneficjentem tego, że ta realizacja poszła sprawnie i bez większych problemów.
Jakie jest znaczenie inwestycji?
Jest to element odciążenia ruchu na ulicy Chocianowskiej i Przemkowskiej. Zadaniem ulicy jest obsługa Nowych Polkowic.
Inwestycja zostanie uzupełniona o skrzyżowanie łączące je z drogą szybkiego ruchu. W najbliższych dniach ma zostać ogłoszone postępowanie na jego zaprojektowanie. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.